Wyobraźcie sobie połączenie Albiona Online z futurystycznym pseudo-sandboxem P V P w klimatach post-apo. Również za darmo i również po polsku. Warborne Above Ashes to nowe M M O R P G, którego premiera jest zapowiedziana na dziewiętnastego września. Twórcy obiecują ogromne, dynamiczne bitwy P V P dwadzieścia cztery na siedem, bez typowych klas postaci i bez typowego grindu, za to z pełną swobodą rozgrywki. Przynajmniej na tyle, na ile pozwoli wam wasz oficer
Come, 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 come! Easy, come, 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 come! Easy now, easy now!
i wyznaczone zadania w grze. Na wstępie dziękuję moim patronom i wspierającym za pomoc w powstaniu tego materiału, a jeśli chcecie mieć jakąś korzyść ze wsparcia, to przypomnę o Instant Gaming, czyli stronie z kluczami, na której możecie wyhaczyć taniej gierki, zwłaszcza te, których cena nie została dostosowana do polskich realiów i cenowo plasują nas w okolicach Szwajcarii. Linka znajdziecie w przypiętym komentarzu. Pierwsze skojarzenie wielu graczy to Albion Online w wersji sci-fi. I coś w tym jest. Warborne stawia na izometryczną kamerę i walkę rodem z MOBA, gdzie umiejętności zależą od założonego sprzętu, podobnie jak w Albionie. Nie uświadczymy tu tradycyjnych klas, dowolnie zmieniamy styl gry poprzez zmianę broni i pancerza, tak jak w Albionie możemy być tankiem, uzdrowicielem lub D P S-em na tej samej postaci, wszystko zależy od ekwipunku i tak zwanych drifterów, o nich za chwilę. Walka nastawiona jest na P V P w małych, a najbardziej w dużych skalach, czyli mamy od potyczek jeden na jeden po masowe starcia sto na sto, niczym słynne zergi w Albion Online. Natomiast to te drugie są szczególnie promowane przez twórców w ich materiałach promocyjnych. Mało tego, Warborne kusi wizją częściowo otwartego świata, zajmowaniem terytoriów i miesiącami trwającymi kampaniami wojennymi, co przywodzi na myśl połączenie sandboxowej progresji Albiona z ogromnymi wojnami frakcji rodem z Planet Side'a czy nadchodzącego Anvil Empires. Oczywiście są też istotne różnice. Zamiast wojen gildii mamy również sześć stałych frakcji, do których dołączają gracze, a każda ma własne bonusy. No i kwestia łupów po śmierci. W Albionie Online w strefach P V P tracimy cały ekwipunek, a w Warborne tylko część, połowę zawartości ekwipunku i jeden lub dwa elementy losowe gearu, choć w późniejszej fazie są to nawet trzy elementy. Dzięki temu każda porażka boli trochę mniej, co może zachęcić nowych graczy do ryzyka, choć hardkorowcy mogą kręcić nosem na mniejsze stawki. Natomiast taki wybór twórców jest raczej racjonalny, bo tempo wydarzeń P V P w Warborne Above Ashes zapowiada się na nieco większe niż w Albionie. Natomiast warto zwrócić uwagę, że sam sprzęt również będzie łatwiej dostępny, bo poza tym, że gracze będą go tworzyć, to również sam system gry będzie go generował i wystawiał na aukcji, choć zapewne po wyższej cenie. Warborne kładzie duży nacisk na elastyczność rozgrywki poprzez system bohaterów nazwanych drifterami. Do wyboru ma być ponad czterdziestu unikalnych drifterów, z których każdy posiada odmienne statystyki bazowe i zdolności specjalne, powiązane z jedną z trzech głównych cech – siłą, zręcznością lub inteligencją. Nie ma jednak tradycyjnych klas. To, jaką rolę pełnimy w walce, zależy od ekwipunku i wybranego driftera.
Możemy swobodnie eksperymentować. Ten sam bohater z ciężką zbroją i młotem stanie się powolnym tankiem, a wyposażony w karabin plazmowy i lekkie pancerze zamieni się w szybkiego strzelca. Twórcy chwalą się, że jeden gracz będzie mógł rozwinąć jedną postać, którą będzie mógł pełnić każdą funkcję, bez konieczności tworzenia altów pod różne role. Dodatkowo w trakcie walki, jeśli zginiecie, będziecie mogli szybko wybrać kolejnego i kolejnego driftera i w ten sposób będziecie mieli pod ręką trzech. Ekwipunek odgrywa kluczową rolę. Każdy typ broni daje własny zestaw umiejętności, jak na przykład dwuręczny miecz zapewni nam potężne ataki obszarowe, a łuk grad strzał z góry czy zwiększenie szybkości autoataków. Do tego dochodzi ponad sto części zbroi podzielonych na dwanaście kompletów oraz dziesiątki gadżetów taktycznych typu jakieś granaty. To trochę jak Destiny Board z Albion Online. Mamy sporo kombinacji i buildów do stworzenia według własnego stylu gry. Choć tu warto wspomnieć, że zewsząd pojawiają się głosy o przegięciu niektórych kombinacji i problemach z balansem. Dodatkowo w Warborne pojawiają się pojazdy i potężne istoty. Możemy dosiadać ogromnych behemotów albo kierować machinami wojennymi, by przełamać linię wroga. Natomiast wspomnę tutaj jeszcze raz. Kwestie indywidualne herosów, jak i ich buildy, czy to w jakiej machinie się znajdują, nie są tak istotne jak kompozycja całej gildii, czyli warbanda, całego zerga. To taktyka oficerów i przemyślane komponowanie drużyn będzie pełniło kluczową rolę, a nie zdolności indywidualnej jednostki. Oczywiście aktywności w małej skali również będą, ale na pewno nie w takiej ilości, jak ma to miejsce teraz w Albion Online. Świat gry to rozległe pustkowia pełne zgliszcz dawnych miast, wraków i wrogiej fauny. Mapa jest podzielona na regiony strategiczne, o które walczą frakcje. Swoją drogą te regiony również mają tiery, zupełnie jak w Albion Online. Gracz już na starcie musi wybrać jedną z sześciu frakcji: Ashen, Sirius, Emberwild, Shroud, Magnates albo Iron Creed. Każda frakcja ma delikatne, pasywne bonusy i wpływa to na styl gry frakcyjnych żołnierzy. Dla przykładu Ashen zwiększa wytrzymałość i siłę obrażeń, Sirius ułatwia P V E poprzez dodatkowe obrażenia przeciw mobom i szybsze zdobywanie łupów, Emberwild daje przewagi w szybkości przemieszczania i zbieractwie, Shroud wspiera skrytobójców poprzez premię do skrócania cooldownów i lepszą widoczność w nocy, Magnates to frakcja handlarzy, bonus do zysku z rynku i doświadczenia, a Iron Creed przyciąga inżynierów przez szybsze badania technologiczne i więcej surowców z wraków. Wybór frakcji to nie tylko kosmetyka, wpływa na nasze miejsce startu, dostęp do niektórych zasobów, kolejki do logowania w razie przepełnienia frakcji, a nawet to, z kim będziemy walczyć lub współpracować. Walka frakcyjna to serce Warborna. Cała gra zaprojektowana jest wokół konfliktu tych sześciu stron. Celem nadrzędnym jest przejęcie kontroli nad centralną twierdzą oraz kluczowymi punktami na mapie, takimi jak fabryki, wieże zasobów, tak zwane harwestery czy bazy wydobywcze. Wojna toczy się non-stop i przypomina kampanię trwającą określony czas. Podczas testów był to miesiąc trwania jednej rundy konfliktu. Jeśli któraś frakcja zdominuje pozostałe i wygra wojnę, następuje reset. Mapa zostaje zresetowana, konflikt zaczyna się od nowa, a wszyscy ruszają do walki od początku. Taki cykl zapewnia świeżość rozgrywki i pozwala nowym graczom dołączyć do zabawy na równych prawach po zakończeniu kampanii.
A jak wyglądają same starcia? Na mapie nie ma instancjonowanych battlegroundów, potyczki wybuchają dynamicznie gdziekolwiek, czy to małe potyczki grupowe, czy zasadzki na samotników, czy główne, ogromne bitwy frakcji. System powiadomień o atakach na dany sektor pozwala reagować i zwoływać posiłki, ale nie ma sztywnych zasad co do rozmiaru czy czasu bitwy. Może zdarzyć się, że obrona jakiegoś miasta przerodzi się w kilkugodzinne oblężenie z udziałem setek graczy, a może jakiś zerg po prostu wpadnie i totalnie zniszczy drugą frakcję w kilkanaście sekund. Twórcy twierdzą, że ich technologia Streaming Runtime Virtual Texturing zapewni nawet dwieście graczy naraz na ekranie bez laga. Oby dotrzymali słowa, bo wiemy, jak bywa z masowymi walkami w M M O. Natomiast w trakcie testów już zauważyłem pewne optymalizacje, które poczynili. Przykładem było używanie umiejętności głównie z miejsca, bez możliwości jednoczesnego ruchu. Nie wiem, czy każda postać działa w ten sposób, ale moja działała i zdecydowanie ogranicza to informacje, które trzeba wymienić z serwerem, ale oczywiście powoduje również, że system walki wydaje się nieco drewniany i mało responsywny. Na testach chwalono płynność rozgrywki, choć pojawiły się też obawy o tak zwane zergi, przewaga liczebna jednej strony i długie czasy dobiegania na front. Deweloperzy zapowiadają jednak dodawanie nowej zawartości, nowych pojazdów, behemotów, map czy trybów, tak aby kolejne wojny nie stały się monotonne. Wszystko to brzmi imponująco, choć czas pokaże, czy uda się zrealizować tak ambitną wizję globalnej wojny M M O, a przede wszystkim czy zostanie utrzymany balans międzyfrakcyjny i motywacja ludzi do gry. Czy solo gracze lub małe gildie mają tu rację bytu? Wspomniałem o tym przy okazji porównania do Albiona. Warborne zdecydowanie premiuje współpracę. Samotny wilk nie zdobędzie przecież twierdzy, jednak nie każdy musi dowodzić armią. Solo gracze mogą spełniać się jako zwiadowcy, zbieracze surowców, handlarze czy gankerzy polujący na niedobitków wroga. Mogą również się wybrać w mniejszej grupie na różnego rodzaju lochy. Dodatkowo frakcje takie jak Emberwild czy Shroud oferują bonusy właśnie pod styl solo małych grup. Natomiast musicie sobie zdawać sprawę, że będziecie płotką w całym świecie Warborna i często będziecie musieli ustępować masie. Twórcy muszą uważać, by rozgrywka nie stała się zbyt hermetyczna dla nowych i niezrzeszonych graczy i to będzie prawdziwy test dla Warborna po premierze. Ile razy już widziałem serwery zdominowane przez jedną frakcję w World of Warcraft, sojusz w Lineage dwa czy frakcję w New World. Póki co wygląda to w ten sposób, że właściwie wypadałoby najpierw przejść rozmowę rekrutacyjną na Discordzie, zanim w ogóle zaczynacie grać w Warborna. To nie jest gra typu wchodzicie, poznajecie przyjaciół w trakcie przygód i dopiero gdzieś zrzeszacie się razem z jakimś warbandem, czyli gildią. Raczej od razu musicie być zorganizowani i nastawieni na competitive gierkę, jeśli chcecie wycisnąć z Warborna jak najwięcej się da. Warborne Above Ashes jest grą azjatycką, a więc nieodzownym elementem produkcji będzie monetyzacja. Nie znamy wszystkich szczegółów i to, co widzieliśmy na serwerach testowych, może odbiegać od tego, co zobaczymy po premierze, a zazwyczaj tak jest. Na pewno dostępna będzie subskrypcja, Która daje sporo bonusów, mniejsze podatki, więcej doświadczenia czy możliwość odbierania codziennej nagrody ze sprzętem czy innymi przyspieszaczami. Istnieje również cały dom aukcyjny, w którym będziecie mogli kupić schematy pozwalające rozwinąć waszego bohatera poprzez odblokowanie nowych sprzętów, kupienie nowego ekwipunku, potek i czego tam sobie zamarzycie. Oczywiście możecie tam również sami sprzedawać przedmioty i dzięki temu zdobywacie walutę premium bez płacenia. Będzie to istotne zaraz po premierze. Ale w miarę tego, jak podaż przedmiotów z gry będzie wzrastać, a ich cena spadać, tym więcej będziecie mogli kupić owych elementów po prostu poprzez walutę premium, którą kupicie za dolarki. Działa to jak w każdej innej grze M M O R P G, która pozwala na wymianę przedmiotów z gry na realną kasę i w drugą stronę, czyli czas poświęcony w grze się dewaluuje. Na plus w tym przypadku jest sezonowość i reset po zakończonym konflikcie, który odświeża ekonomię i zgasi nieco znaczenie waluty premium. Zobaczymy, jak monetyzacja będzie wyglądała w przyszłości i jakie jeszcze elementy pojawią się w item shopie. Nie byłbym tutaj optymistą. Zwróciłbym również uwagę na oznaczenie Steama, że gra zawiera zakupy oparte o losowości. Może się to tyczyć skrzynki subskrypcji, a mogą to być jakieś losowe skiny, ale do tej pory spotkałem się z tym oznaczeniem w takich M M O R P G-ach jak Black Desert Online czy Realm of the Mad God, które w żadnym wypadku nie uchodzą za wzór cnót monetyzacyjnych. Zresztą, co ja wam będę pierdolił? Po prostu nie oczekujcie zbyt wiele od azjatyckiego M M O R P G pod kątem monetyzacji. Jak to mówią twórcy,
There's power in money.
Warborne Above Ashes to produkcja dla ludzi, którzy odnajdą się w wielkich gildiach i którzy lubią mniej otwartą strukturę rozgrywki niż miało to miejsce w Albion Online. W Warborne Above Ashes cele są jasno wyznaczone, wiadomo, w których punktach toczą się walki, a sporo zawartości wymaga po prostu odczekania. Zbieranie surowców, robienie badań czy budowanie stacji we własnej bazie. Nie jest to typowy M M O R P G, do którego się logujesz i przemierzasz swobodnie świat w poszukiwaniu przygód. Jest to mocno ustrukturyzowana gra M M O, w której cele są jasne, masz jasne taski, za które odbierasz nagrody niczym w jakiejś mobilce. Choć jest ich równolegle sporo. Możecie wydobywać materiały, zabić jakiegoś bossa, czy rozwijać swoją bazę, ale na końcu i tak premiowana jest współpraca w dużej skali i gra wręcz wymusza na was najpierw przejście rekrutacji na Discordzie do jakiejś gildii, a dopiero potem odpalenie gierki na poważnie. Następnie rodzi się pytanie, jak ten cały konflikt na sześć frakcji zostanie zbalansowany i czy przegrywająca nacja przypadkiem od razu nie przeniesie się do wygrywającej frakcji, albo po prostu odpuści grę. Po tym wywodzie pewnie się domyślacie, że nie jest to mój typ gry, ale miejmy nadzieję, że zgrane gildie będą miały dobrą zabawę. Jakie są wasze odczucia w stosunku do Warborna? Będzie zbawca gatunku i next gen, czy nie za bardzo? Dzięki za czas i przypominam o Instant Gaming. Linka znajdziecie w przypiętym komentarzu, a także pamiętajcie o subskrypcji.